I dasz znać, jak będziemy. Okej, tu mi się wyświetliło, to ja tylko sobie odpalę. Okej. Jesteśmy, Karolina, próba generalna, słuchajcie, nowoczesność w domu i zagrodzie, tak jak wspominałam. Karolina Macios i jej książka Czarne morze będzie w centrum zainteresowania na ucho jutro o godzinie 21:35. Zaczniemy. Karolina, dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz, gdzie jesteśmy z tobą, bo ja siedzę w Warszawie, Saska Kępa się melduje, a gdzie jesteśmy u ciebie?
Ja jestem w Krakowie, jestem w mojej sypialni, w której jest potwornie ciemno, ale jutro już obiecuję być w trochę jaśniejszym miejscu, ale dalej w Krakowie. <laughs>
Słuchaj, trzymam książkę i to jest tak, że kiedy się pojawiają blerby, czyli te polecenia od autorów, krytyków literackich, to czasami, wiesz, różne hasła się pojawiają, a z tym ja się muszę w 100% zgodzić.
Mhm.
Wojtek Chmielarz napisał duszna, niepokojąca i pełna sekretów opowieść, książka, której nie potrafiłem odłożyć. Muszę ci powiedzieć, że jesteś winna nieprzespanej nocy, mówiąc krótko. Czy taki chciałaś osiągnąć efekt?
O, przepraszam. <laughs> Tak, taki właśnie był mój cel, przyznaję.
Słuchaj, jutro będziemy miały taką fajną sytuację, którą ja najbardziej lubię, że będziemy my rozmawiać, ale każdy, kto będzie siedział po drugiej stronie, pewnie już nawet w piżamie, w łóżku, będzie mógł dołączyć do tego spotkania i zadawać ci pytania.
Mhm.
Ale jeszcze zanim będziemy się skupiać na twojej książce jutro, to muszę cię zapytać, co aktualnie jest u ciebie na nocnym stoliku, na łóżku, gdziekolwiek czytasz.
Aktualnie na nocnym stoliku jest, nawet mogę pokazać. A co?
Pokaż, pokaż. A co? Mamy możliwości, to pokażemy.
To są... Ach. Aktualnie jest to, nie wiem, czy widać? Widać?
Widać, widać, widać.
O, dobrze, jest widać.
Proszę, opowiadaj, bo nie znam.
To jest opowieść tak naprawdę, to jest właściwie opowieść o Alzheimerze.
Mhm.
Widziana okiem opiekunki, osoby, która się opiekuje osobą chorą na Alzheimera. A poza tym jeszcze jest na tapecie Zaburzony umysł i jeszcze jest na tapecie Psy pożrą ciało Jezebel. Plus jeszcze jest na tapecie biografia Tamary Łempickiej, którą właśnie kończę redagować, więc trochę tego jest. <laughs>
Bardzo jestem ciekawa, jutro na pewno cię o to też będę wypytywać niejednokrotnie, o to rozdzielenie pracy redaktorki i pisarki. Zawsze sobie myślałam, że i myślę cały czas, że bycie na przykład takim autorem widmo, czyli ktoś się podpisuje, a ty za tym stoisz, że to trzeba mieć straszną pokorę, żeby odwalić kawał dobrej roboty, a potem, wiesz, jest czyjeś inne nazwisko. To tak łatwo przełknąć?
Nie wiem, czy to jest kwestia pokory. Wydaje mi się, że to jest taka bardziej bezpieczna pozycja, bo nigdy się nie jest, o właśnie, nie jest się w tej sytuacji, w której ja jestem teraz, tak? To znaczy zawsze jestem ta schowana gdzieś tam z tyłu i przyznam, że bardzo mi odpowiada ta pozycja.
Naprawdę, ale teraz się co, czujesz niekomfortowo, będąc w centrum ty jako ty?
Teraz się trochę uczę chyba na nowo czuć się komfortowo, bo w takiej sytuacji byłam owszem kilka lat temu i pamiętam, że strasznie mi to przeszkadzało jednak. Teraz mi nie przeszkadza, ale to jest nowa sytuacja dla mnie, więc no trochę się tego uczę.
To od razu powiem tym, którzy dołączyli, którzy być może nie wiedzą, że Karolina odpowiada między innymi za redakcję książek Wojtka Chmielarza, Albeny Grabowskiej, Marka Krajewskiego, Marty Guzowskiej, więc tych, którzy piszą od wielu lat fantastyczne kryminały. Czy możesz mi powiedzieć, czy nowa książka Wojtka Chmielarza też przeszła przez twoją redakcję, czy nie?
Tak, oczywiście, że tak. Mhm.
No to muszę ci powiedzieć, że na dniach będę miała, będę czytała, więc z przyjemnością zobaczę, co tam razem wymodziliście.
Bardzo dobrze. <chuckles>
I to jest dla mnie strasznie ciekawe, ta współpraca na linii autor-pisarz, bo to jest na linii redaktor-pisarz, bo to jest bardzo bliski wątek i myślę, że też konfliktogenny, to tak tylko podsycając, bo zastanawiam się, że każdy ma jednak swoje no, porządne ego.
Mhm. Mm.
I czy zdarzali ci się autorzy, tutaj nie wymagam oczywiście, żebyś podawała z nazwiska, ale tacy, z którymi kończyłaś współpracę, bo czułaś, że coś jest literacko złe, a druga strona uparcie mówiła, że jest dobre.
<chuckles> Tak, przez kilka lat ładnych zdarzyła mi się taka sytuacja 2, 3 razy. 3 razy mi się zdarzyła. Kiedy rzeczywiście dokończyliśmy razem książkę, natomiast ja zrezygnowałam już później z kontynuowania współpracy, ale wydaje mi się, że jakby ta zgoda na brak kontynuacji była dwustronna. <laughs> Także
Czyli obie strony odetchnęły. To w sumie taka komfortowa sytuacja, nie?
tak, tak, zdecydowanie tak. Tak, nie, bo jak po prostu coś nie gra pomiędzy redaktorem a autorem, to należy przerwać tę współpracę.
Karolina, muszę ci powiedzieć, że to będzie pierwsze historyczne wydanie na ucho, kiedy udało się podzielić ekran na pół, będzie na Facebooku, więc ja naprawdę jestem bardzo podekscytowana i cieszę się, że razem w tym momencie zadebiutujemy.
Wspaniale. <chuckles>
Powiedz mi jeszcze, odchodząc jeszcze od książki, bo książka będzie w centrum zainteresowania na pewno jutro. Jak ty w ogóle czytasz? Ja ostatnio muszę ci powiedzieć, że w tej izolacji przeczytałam chyba w marcu 13 książek i to już miałam taki moment przegrzania jednak zwojów.
Mhm.
Powiedz, czy ty masz jakieś takie pory, jak w ogóle zadbać w takiej sytuacji freelancera o taką, no właśnie tego poszukuję, więc może ty mi pomożesz, taką higienę pracy. Czyli jeżeli siedzisz w domu, żeby mieć taki moment, żeby zawiesić pracę i jednak zacząć odpoczywać. Masz w ogóle takie przestoje?
Miewam przestoje, ale niestety minusem bycia freelancerem jest to, że kiedy się ma przestoje i to za długie, to człowiek zaczyna chodzić z nerwów po ścianach, bo zaczyna się bać tego, że zapomniał o nim wydawcy, albo autorzy, albo ktoś się obraził, albo komuś było ostatnio nie po drodze.
To prawda.
I niestety właśnie takie czarne, kosmate myśli zaczynają krążyć i to jest niebezpieczne rzeczywiście. Ale przyznam, że już po kilku latach, ja już tak chyba od 5 albo od 5, wydaje mi się, że od 5 lat jestem freelancerką, niezwiązaną z jednym wydawnictwem.
I przyznam, że początki były rzeczywiście trudne, bo każdy dzień milczenia był naprawdę dniem katorgi w moim życiu. <laughs> Ale teraz wygląda to tak, że marzę o tym, że będę miała na przykład kilka dni przerwy, kiedy będę chciała sobie odpocząć. Tak to wygląda.
Po prostu. No to dobra, słuchaj Karolina, na dzisiaj zamykamy, bo ja znając siebie zaraz się rozgadam tak, że zrobimy godzinę, a nie wstęp do godzinnej rozmowy jutro.
Mhm. <chuckles>
Więc umówmy się, że jutro 21:35 to jest ten moment, kiedy uruchamiamy wieczór wymiany myśli.
Mhm.
No i wtedy już się będę bardzo ostro maglować i wypytywać o historię powstawania tej książki, czyli Czarnego Morza.
Dobrze. <chuckles>
Czyli do jutra, mówiąc krótko. Bardzo Ci dziękuję za próbę generalną.
Czyli do jutra, otóż to. <laughs> Do jutra.
Dzięki wielkie. I Tomek, teraz jak wyłączamy? Aha, ja po prostu robię leave, tak?
<chuckles>